I got a dope beat.
You got a dope beat.
I got a dope beat.
We got a dope beat.
Dope beat.
You got a dope beat.
I got a dope beat.
We got a dope beat.
Cześć, jestem Krzysiek, matematyk. Andy mówi na mnie fanatyk. Kocham obliczenia, w świetle księżyca. Nie pogardzę całkowaniem, świetnie obliczam. Najbardziej grzeje mnie matematyka. Innych kobiet raczej się nie tykam. A, przepraszam, jeszcze jest chemia, ale poza nią naprawdę już nic nie ma. Czekaj, wkładam buty wygodne. Zamiast na spacer idę na pochodne. Jeden na wszystkich, wszyscy na jednego. Taki jest wynik proporcjonowania odwrotnego. Mama mówiła, pamiętaj chemiku młody, odczekaj pół godziny, zanim wejdziesz do wody. Siedzę na sprawdzianie, strachem się nie najem. Zrobiłem dowody, pół godziny odczekałem. To ja, chemiczny świr, porywam was w nauki wir. Słuchaj, nie gadaj, bo cierpliwość mi się kończy. Wykład przejmuje pani profesor Kończyk. Chwytaj mój flow, to jest czysta entropia. Pewnie teraz jesteś termicznie aktywną. Stop. Entropia jest miarą stopnia nieuporządkowania układu i rozproszenia energii. Jest wielkością ekstensywną. Próbujesz mnie kusić, to słabe taktyki. Jedyne ciągi, jakie znam, są z matematyki. Nie jestem jak ciąg monotoniczny. Ja jestem niebezpieczny typ matematyczny. To był mój wykład. Hej, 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 hej. Ja mówię log, wy mówicie rytmy. Ja mówię log, wy mówicie rytmy. Log, arytmy, log, arytmy. Jeśli lubisz matmę, to przejdź moją próbę. Żeby zdać mój test, musisz mi podać swój numer. Serio. Tak, Turoś. Proszę. Proszę.